Jezu, to naprawdę jesteś Ty. Żyjesz we mnie, jesteś w moim sercu.
Chrystus zmartwychwstał. To zdanie to nie tylko deklaracja naszej wiary, ale powód niezwykłej radości. W tę niedzielę zmartwychwstania chcemy szczególnie być radośni z tego powodu, że Pan Jezus pokazuje nam nową perspektywę. Pokonuje to, co jest śmiercią, pokonuje to, co jest słabością, pokazuje, że życie ma sens, że życie nie kończy się, że jesteśmy zaproszeni do Królestwa Niebieskiego. To wszystko pokazuje nam Pan Jezus. Ale pewnie bez naszej decyzji to może nie mieć większego znaczenia w naszym życiu. Ojciec Leon Knabit zwykł mawiać, że z gębą jak cmentarz świata nie zbawisz. I my, katolicy, jesteśmy troszeczkę uznawani za takich smutnych i ponurych. A jednak Pan Jezus pokazuje, że ta Ewangelia jest powodem do niezwykłej radości, jest dobrą nowiną, jest tym, co nadaje sens, co pokazuje, że to pielgrzymowanie ma nas prowadzić do Pana Jezusa. Do grobu można wejść. Wczoraj, we wczorajszym rozważaniu usłyszeliśmy, żeby wejść do grobu, poznać swoje słabości, uznać swoją grzeszność, to, że nie jesteśmy doskonali, ale że Pan Jezus zawsze nas przyjmuje. Ale z grobu trzeba także wyjść. Trzeba wiedzieć, że grób jest tylko momentem. I to pokazuje nam dzisiaj Pan Jezus. Spotykamy Marię Magdalenę, spotykamy Piotra, Jana. Oni wchodzą do grobu, spoglądają, Pana Jezusa tam nie ma i wychodzą. I z grobu można wyjść na dwa sposoby. Można powiedzieć, że Pana Jezusa nie ma, że ciało skradziono. Można wyjść z grobu i powiedzieć: Chrystus zmartwychwstał. Można ogłosić, zadeklarować, pokazać swoją wiarę. Spójrzmy na apostołów, im wcale nie było łatwo. Przecież ich Pan umarł, nie żyje. Wychodzą z grobu i teraz powiedzieć wszystkim: Chrystus zmartwychwstał. Tak naprawdę czasy nie za bardzo się zmieniły, bo współcześnie też jest dosyć ciężko mówić o tym, że się wierzy w Pana Jezusa, że się wierzy w zmartwychwstanie. To jest takie kościółkowate. Ale jednak do tego zaprasza nas Pan Jezus. Do tego, żeby Jemu zaufać. Powiedzieć Mu: wierzę w Ciebie, Ty jesteś Zbawicielem i Panem mojego życia. Bo sami nie jesteśmy w stanie wyjść z grobu naszej słabości, z grobu naszego grzechu, ale to Pan Jezus pokazuje, że to można pokonać. On nadaje sens naszemu życiu. On naprawdę ma moc pokonać to, co jest w nas słabe, co nie jest doskonałe, co wymaga poprawy. Wystarczy podać Mu dłoń, powiedzieć: Panie Jezu, ufam Ci. Proszę Cię, bądź Zbawicielem mojego życia.
I On tego nie potrzebuje. Wcale tego nie potrzebuje, bo Jemu to nic nie dodaje. To my potrzebujemy tego, e, potrzebujemy Pana Jezusa, który ma nas przeprowadzić, który ma nam pomóc, ma siłę nas zbawić. Pewnie i potrzeba wiary, potrzeba decyzji, potrzeba odwagi. Pewnie tych potrzeb jest bardzo dużo. Ale decyzja, powiedzenie Panu, Panu Jezusowi tak, prowadź mnie, to jest ten fundament, na którym budujemy i nasze chrześcijaństwo, i nasze życie. Niech ta niedziela, niedziela wielkiej radości i zmartwychwstania będzie tym czasem, kiedy wychodzimy z grobu i mówimy Panu, Panu Jezusowi: dzięki, że jesteś. Wierzę w Ciebie, prowadź mnie. E, Może chcę Mu coś pokazać, coś, co we mnie jest słabe, może chcę się z Nim razem wspólnie cieszyć. Do tego zaprośmy Pana Jezusa, zaprośmy Go do naszych domów, do naszego śniadania wielkanocnego, do tego wszystkiego, czym się cieszymy, czym dzisiaj żyjemy. On chce być z nami, chce być pośród nas. Wystarczy Go tylko zaprosić. Panie Jezu, bądź Zbawicielem i Panem mojego życia. Błogosławionej niedzieli.